Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj start Sudety, Ultra Sudety Gravel Race. Tam już pierwsza grupa, godzina 7 rano. Wszyscy na rowerach MTB. Ja oczywiście w tym roku głównie gravel, wyścig gravelowy, więc wybrałam rower gravelowy. Startuję za 20 minut. No i mam nadzieję dzisiaj znowu coś ponagrywać i utworzyć jakąś piękną historię. Myślę, że znowu z 3 dni jazdy po Sudetach i po ziemi kłodzkiej, bo najwięcej miejsc, najwięcej trasy przebiega właśnie przez tą tutaj ziemię kłodzką. Startują? No to pojechali. 5 minut do startu. Kilka słów pana organizatora.
Kilka słów
Co nam przygotowałeś fajnego na trasie?
udrękę.
<laughs> Udrękę?
Generalnie zjazdy i podjazdy.
Będzie ciężko.
Będzie dość ciężko, bo trasa tylko po górach, tylko i wyłącznie. No ale myślę, że będzie sporo ładnych, wyeksponowanych miejsc. Staraliśmy się je możliwie zmaksymalizować.
A powiedz mi, twoim zdaniem, MTB czy gravel?
Moim zdaniem, wiesz co, ja gdybym startował, to wczoraj podjąłbym decyzję, że pojechałbym to gravelem, a tak naprawdę przełajówką.
O.
Ale to strasznie moje indywidualne takie podejście, bo ja się czuję super na tym rowerze.
Mhm.
Wolę się troszkę pomęczyć na zjazdach, ale jest dla mnie bardziej jest dopasowany, nie?
No właśnie, tu jest ten dylemat, nie? Czy na podjazdach gravel dużo da?
Ale na podjazdach jest wtedy na leciutko, nie?
No właśnie.
Mi nie przeszkadzają trudne zjazdy na gravelu i no to tak, no,
Nie zyska się tyle, co... Bo ja tak się zastanawiałam, mówię, ciekawe, czy zyskam więcej na MTB na zjazdach, niż na gravelu na podjazdach, nie?
no tak.
I...
No to jest mocno indywidualne, nie?
Dobra.
A wyjdzie w praniu, nie? Zobaczymy na mecie.
Dokładnie, to dzięki wielkie. Mam nadzieję, że na mecie do zobaczenia.
Dzięki również. Do zobaczenia. Nie ma innej opcji.
Nie ma, nie?
100 metrów, więc to naprawdę... Bartłomiej 0,12 jest. Maciej 0,13.
Pedały mocy na pewno dodadzą mi mocy.
Wejnat 0,31. Jest. 1. Poszli! Powodzenia!
Pierwsze 8 km wjeżdżamy do Parku Narodowego Gór Stołowych. Początek trasy bardzo fajny. Delikatne szuterki w lesie na rozkręcenie, trochę asfaltu. Co tu więcej mówić? Na razie jest pięknie, <laughs> jak zawsze.
Popcham trochę, chcesz? To jest wspomagania.
Jedziemy, jedziemy. Co?
To jest wspomagania ci powiem.
<laughs> Chłopaki idą, no. Nie no, zajebista trasa jak na razie. O. To ja.
A właśnie.
Pit stop.
No, awaria.
Garmin już wie, że po pierwszej godzinie powinnam już skończyć. Nie wróży to dobrze. Mamy pierwszy Orlen na trasie. 53 kilometr. I tu już się dzieje uzupełnianie.
Ja.
Siema.
Koszulkę nie masz, całą złota, bo musiałem ją umyć.
O. Dobry.
No, dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Jest szefowa.
No czekam, ileż można czekać?
No. Ale ja tak przyjechałem tutaj na grani, mówię tak, kurde, czy dopiero drugiego dnia cię zobaczymy?
No nie, nie. Ja jadę powolutku.
Jest dobrze.
Całkiem znośnie.
No siema, siema!
Hej!
Jak jest? Teren, nie? Ach. No proszę! I tego tu brakowało. Chcę chyba.
No, proszę bardzo, bananki.
O, ja poproszę bananka.
Proszę bardzo, Kiki.
Ja ci nie mogę.
Ja myślałem, że ty jedziesz.
No nie mogę jechać, no, serducho mam coś tamtego. Dawaj. Prędkościowiec? Kto to?
A wiesz co, chyba nie biorę wody. Chyba mam jeszcze.
No.
Ja dziękuję za wodę.
Masz wodę? Chcecie wodę?
Tak.
Ja chcę, ja poproszę.
No. Dopiero w Spalonej macie schronisko, nie? To jeszcze dobrą godzinę.
No, a to jest ile? Godzinka?
Dobrą godzinę, no. Ups. Ciasteczka.
Ciasteczka zawsze, jasne.
No to siadaj z tej maszyny, dawaj.
Dziękuję bardzo. Ale wypas.
Arbuzy.
Ciasteczka, ciasteczka, tak.
No trzeba się posilać, bo w końcu padniecie.
Mhm.
Ja już padam.
O której startowałeś?
Ja bym chciała wymienić jeszcze jednego banana.
Ty raniutko startowałeś.
Dasz mi jednego?
Pewnie. A gdzie te banany? Tu są.
Tego mi było dzisiaj trzeba.
No, pewnie.
Mogę dodać?
My tu dla was stoimy przecież. Chcecie się obmyć?
Dzięki. Nie.
Nie, ale ja bananka bym bardzo chętnie.
Głowę zmoczyć?
Zostanie więcej wody dla innych. Nie ma co marnować na... No pięknie.
<laughs>
Dzięki.
Jak cudnie, co?
O, trasa, pogoda.
Fajnie, nie? Super pogoda.
Piękna
No trochę za
O kurde.
trasa.
ciepło, nie?
Pogoda jest taka sobie.
No.
<laughs>
Nie, dobrze, znaczy ja tak lubię, no dobrze jest.
No i mamy! Jagodna! Mam nadzieję, że będą te racuchy.
Co to jest zupa dla dzieciaków? Nie gotujemy normalnie.
A dla nas nie?
Teraz mamy pełne ręce na pokładzie, żeby wydać obiad.
Jagodna. Zgodnie z przewidywaniami trafiliśmy na obiad dzieciaków. No i niestety trzeba tutaj jeść bułkę. Peszek.
Ale
Bo pod nami to pracuje.
Jaki będzie komentarz tego?
To co się przejmujesz?
Zupa pomidorowa?
Jak Krzysiu by wsiadł, to by stwierdził, że
Śmietanowa chyba, wiesz.
Że nie działa.
chuj nie widelec, bo sztywny.
Nie, chodzi mi, że może...
Podjazd pod Śnieżnik. Nie mam siły nagrywać, ale to jest takie piękne, że chyba trzeba. Niestety latają wokół mnie muchy, ale ja wcale nie śmierdzę. Jezu, ile much! Gravelo enduro na Śnieżniku zaliczone. Jak tam? No proszę cię, nie wierzę.
Fantastycznie, tylko niestety browaru nie chcą wydać.
No było mówione, że zamknięte, ale kurczę.
Ja myślę, że tam, gdzie facet nie może, tam kobietę trzeba wysłać.
No, ja po ukraińsku nie daję rady.
Dorota, ty dasz radę. Wierzę w ciebie.
Pięknie jest. Ultra Sudety Gravel Race, dzień drugi. Wczoraj już więcej nie dało rady nagrywać. Podjazd pod Śnieżnik tak zniszczył, że tylko marzyłam o tym, żeby dojechać do jakiegoś noclegu. No i nocowałam na 163 kilometrze w Kamienicy. Trochę nisko trzeba było zjechać i rano przez to był rozgrzewkowy 3-kilometrowy podjazd, ale dzisiaj już jestem po pierwszym podjeździe drogą Marianny. No 500 metrów przewyższenia już zrobione. Teraz cudowny fragment asfaltem Góry Bialskie. W tamtym roku byliśmy tutaj, na blogu jest nawet wpis. Chwila odpoczynku po płaskim. Potem jeszcze jakiś podjazd i chyba głównie w dół do Lądka Zdroju. A w Lądku Zdroju mam zamiar coś zjeść wreszcie na śniadanie. Fajnie, przespałam się dzisiaj całkiem sporo, ponieważ o 10 byłam na kwaterze, o 10:30 zasnęłam. Sen przerywany, niestety wczorajszy upał mocno dał się we znaki. No, jestem mega zmęczona. Tętno spoczynkowe dzisiaj to w okolicach 90, więc wyobraźcie sobie, jak standardowo mam około 62. Także jest, no, jest dobrze. Kolano raz boli, raz nie boli, więc na razie jadę. No dzisiaj plan był na 200, ale nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy, jaka będzie trasa. Wczoraj no bardzo było dużo, może nie dużo, ale sporo odcinków takich już bardziej terenowych, szczególnie ten w okolicy Śnieżnika, no co dało się mocno we znaki.
Jak na razie uważam, że jeszcze trasa całkiem gravel friendly. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Śpik leci z nosa. Jadę dalej. Przełęcz Kłodzka. Zrobiłam trochę dłuższy, 20-minutowy odpoczynek. Kurczę, po raz pierwszy raz na ultra zastanawiam się nad rezygnacją. Po wczorajszym dniu, tak jak mówiłam rano, byłam dość mocno zmęczona. Miałam bardzo wysokie tętno. No i organizm tak... No nigdy tak się nie czułam, szczerze mówiąc. Nie wiem, czego to jest wina. Czy ostatnich tygodni, kiedy trochę za dużo obowiązków sobie chyba wzięłam na głowę. No i tam sporo nie dosypiałam. Wiem, że nie ma sensu w imię, no nie wiem, idei zajechać niepotrzebnie organizmu. Jeszcze w tym roku chciałabym wystartować na kilku wyścigach. Może to jest jednak ten dobry moment na wycofkę. No i jeszcze takie przemyślenia odnośnie faktycznie trasy. Poza kilkoma fragmentami, które uważam, że były zupełnie niepotrzebne. Ta trasa bardzo mi się podoba. Ja bardzo lubię Sudety i te góry tutaj, charakter tych gór. Jakaś mucha. Czy gravelowa? No ja liczyłam, że będzie to troszeczkę płynniejsza trasa. Niestety dalej tutaj, znaczy stety, bo wyścig, który uważam za kwintesencję gravela, to Poland Gravel Race. I chyba nie na darmo się ten wyścig tak nazywa. Tam trasa była dużo płynniejsza, trochę łatwiejsza. No i faktycznie myślę gravelowa. Tutaj dla mnie jest to trochę na pograniczu. I zważając na moje samopoczucie, tak czy siak, zdecydowanie warto tu przyjechać, bo to są przepiękne rejony.
No i jestem na stadionie w Polanicy. Trochę wcześniej niż się spodziewałam tego. No niestety ten wyścig przegrałam. Przegrałam z pogodą, przegrałam z jakimś takim moim chyba przepracowaniem, ponieważ sporo ostatnio nocy niedospanych. Uznałam, że trzeba słuchać swojego organizmu i tym razem odpuścić. Trochę żałuję, ponieważ w miejscu, gdzie odpuściłam, trasa też trochę odpuszczała, a muszę przyznać, że faktycznie trasa, mimo że wyścig nazwany gravelowym, była mocno wymagająca. Moje umiejętności z MTB i z enduro na pewno się przydały i rower, jaki mam, też również mi pomógł, ponieważ no, wszystkie zjazdy gdzieś tam nie mam żadnych problemów z rękami. Jedynie może trochę mięśnie ramienne bolą, ale było co jechać. Było mocno terenowo. Moim zdaniem trochę za mało szutrów w takim wyścigu, który w nazwie ma gravel. Myślę, że powinien być większy stosunek szutrów do dróg leśnych. Ciekawa jestem opinii innych uczestników, którzy jeszcze cały czas jadą, zarówno tych przede mną w stawce, jak i tych za mną. Ja niestety musiałam odpuścić. Mój pierwszy DNF w życiu trudny, ale jak zwykle nauka wyciągnięta na przyszłość. Myślę, że to jest najważniejsze, tak jak już przed chwilą powiedziałam, trzeba słuchać swojego organizmu i po prostu robić dalej. Kolejne wyścigi przede mną, kolejne weekendy przede mną. Nie w tym rzecz, żeby się zajechać i nie móc potem spędzać czasu na rowerze tak, jakby się chciało. A organizm jest tylko jeden. Także dziękuję bardzo wszystkim Wam, którzy słaliście mi pozytywne komentarze, którzy śledziliście kropkę. Mam nadzieję, że uda się coś złożyć z tego vloga, mimo tego, że nagrywałam już dzisiaj bardzo mało. Tyle. Ultra Sudety Gravel Race dla mnie nieudane. Fajne 2 dni. Niestety skończone za wcześnie.